Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynam tego vloga w Łodzi. Jutro wracamy do Warszawy. Uciął mi koka, więc jestem bez koka na nagraniu. Dawno w ogóle tak wcześnie nie stałam jak dzisiaj, ale załatwiamy różne sprawy i stwierdziłam, że otworzę od razu kalendarze adwentowe, jak już tutaj jestem, bo mam ze sobą wszystko z bagażniku. Wczoraj zostawiłam, znaczy nie w bagażniku, tylko nawet z tyłu. Niestety nie mam ze sobą bajdziubeki, bo ona została w torebce, także otworzę później. I w ogóle pytacie, czy można ten kalendarz kupić? Niestety nie można go kupić. Myślę, że on byłby wtedy bardzo, bardzo drogi. Natomiast nie ma takiego kalendarza w, w ofercie sklepu, tylko można te rzeczy poszczególne sobie właśnie na stronie zamówić. I dzisiaj jest dziewiątka? Tak, dziewiątka. W dziewiątce w Kinderze mamy... Tutaj. Niech będzie Kinderkandry. Zgadza się. Ja to jakoś dziwnie wymówiłam. Dobra, następnie w ósemce, dziewiątce, już mi się miesza wszystko, ale dosyć szybko to leci. Z Clinique'a na dole tutaj mamy... W ogóle wczoraj wyszedł jakiś super długi vlog, nawet się nie spodziewałam tego. Także mam nadzieję, że oglądaliście. To jest dobre pytanie, co to jest. Tak się prezentuje, muszę później poczytać sobie. Ale wydaje mi się, że to też jest na, um, na zasadzie jakiegoś kremu, też ten z serii siedemdziesiąt dwie godziny, ale zimny. I w Deli w dziewiąteczce mamy coś do brwi, bo już teraz y, zorientowałam się, że są tutaj napisy y, i to jest taka podpowiedź, co może kryć się w środku. I to jest pinceta, którą już mam z poprzedniego kalendarza dwa lata temu, ale ją używam, jest mega spoczko. Także to by było wszystko na razie.
Jesteśmy w serwisie, zmieniamy opony i to jest taka przemiła poczekalnia. <laughs> Ale nie no, tak naprawdę to jest tak zimno dzisiaj. Podobno jest odczuwalne minus siedem stopni.
Nie nagrałam vloga, przyznaję, tylko sam wstęp, bo tak źle się czułam. Wzięłam potem ketonal i zostałam odcięta w ogóle od prądu. Wszystko mnie tak bolało, że poszłam spać. Także słuchajcie, wiem, że są czasami takie dni po prostu. Ja miałam, pamiętam, w tamtym roku, jak kręciłam vlogmasy, taką sytuację, że się gorzej poczułam, a musiałam i tak nagrywać, to było trochę na siłę, dlatego dobrze, że mam zapasowe filmy i po prostu wczoraj, jak było dzisiaj w sumie, ale jak wy to oglądacie, to wczoraj na kanale pojawił się Home Decor Haul, mam nadzieję, że wam się spodoba. A dzisiaj, bo ten film będzie taki połączony, także dzisiaj otworzę dwa pudełeczka Bajdziubeki z kalendarza adwentowego, ale to później. Też dzisiaj kupujemy w końcu choinkę. No i my właśnie wróciliśmy do Warszawy z Łodzi i wstawki do jednego filmu. Jutro go będę nagrywać w całości. Myślę, że wam się bardzo spodoba, bo to jest jeden z waszych ulubionych filmów, także powiem wam, że naprawdę pogoda jest mocno nie za ciekawa, ale
Co zrobimy? Ja jak zwykle jestem obładowana. Tak jak mówię, na chwilę biegam do domu, a potem jadę odebrać paczki yy, i nakarmić rybusie, bo pewnie się zastanawiacie, kto karmi rybę. Jak nas nie ma, to też mamy koleżankę, która mieszka blisko i po prostu do niej wpada. Ale my dzisiaj e, oczywiście jedziemy ją nakarmić. E, no i zobaczcie, ile tego jest. Muszę o trzynastej palić światło w domu, bo jest tak ciemno, ale słuchajcie, dzisiaj będzie tutaj choinka, będzie też gość, a w sumie dwóch gości, będziemy razem wszystko tutaj sobie stroić, także nie mogę się doczekać. Gwiazda betlejemska przepięknie się prezentuje, no po prostu super. Ale powiem wam, że z nią było coś nie tak od początku. Kupiłam w tamtym roku w Biedronce i była ekstra, a ta już od początku spadały jej liście, także jakiś egzemplarz. Chyba zły trafiłam, kurczę. Okej, przebitki nagrane, widzę, że jest fatalne światło, no ale taki urok dzisiejszego dnia. I słuchajcie, postanowiłam, że mam tutaj w bloku taki punkt, gdzie często właśnie, który nie jest absolutnie punktem odbioru żadnych przesyłek. Tam są takie miłe panie, że zawsze mi te paczki przechowują i potem one tam leżą, już wszyscy mnie znają. Więc słuchajcie, postanowiłam, że zrobię im taki świąteczny prezent i właśnie idę spakować różne słodycze, kosmetyki i zaniosę im właśnie za to, a przy okazji też mam paczki do odebrania i tam, ale też w trzech innych punktach, tak, także właśnie muszę pojeździć tutaj wszystko poodbierać, bo właśnie trochę prezentów świątecznych zamówiłam jeszcze jakieś tam, yy, które nie doszły od czasu Black Friday. A więc bardzo, bardzo długo szły, ale też właśnie mam y, potrzebne rzeczy do filmu, także idę wszystko poodbierać, ale się jaram, że pada śnieg. Już po prostu, wiecie co, y, humor mój polepszył się o y, sto procent, a bardzo źle się dzisiaj nadal czuję, nadal jestem na lekach przeciwbólowych, kobitki po prostu pewnie wiedzą, o co chodzi, po prostu masakra, także aż się cieszę, bo już całe dachy są białe, a on pada przez jakieś dziesięć minut. Zobaczcie, już, już troszeczkę jest, co prawda jest bardzo ślisko przez to, ale jaram się, no chociaż tyle. Pewnie zaraz stopnieje. Nie jest to co w górach, ale wygląda prześlicznie. Paczki odebrane i słuchajcie, jedziemy po choinkę. Ostatnio jak przyjeżdżaliśmy przez jedno miejsce, to ja sobie upatrzyłam, że tam chcę kupić choinkę, bo jest ogromny wybór. Na początku myślałam, że pojadę do jakiegoś Leroy czy coś tego typu, bo jest dosyć blisko mnie. Ale w tym miejscu mi się tak spodobały choinki, było takich dużo. Mam nadzieję, że dzisiaj też tak będzie, że jedziemy właśnie w to miejsce. Dobra, jesteśmy w choinkowym raju. Idealnie to wygląda ze śniegiem, także zaraz wychodzę i idę oglądać. Widzę, że od razu tutaj są jakieś różne też ozdoby świąteczne, światełka. Pan nas tutaj do lasu.
O, ta jest taka fajna.
To?
A, ta jest super.
No ładna. Pan nas do lasu tu zaprosił.
Tylko nie wiem, czy nie jest za duża.
Znaczy, że za rozłożysta.
Hmm. Bo to jest, zobaczcie, jaki wybór ogromny, <laughs> ale są w większości takie kilkumetrowe. Tam taka na przodzie stoi chyba z pięć metrów. Ale ta mi się podoba. To są tak śliczne choinki, wszystkie nam się podobają. Ja nigdy nie byłam w takim miejscu, żeby było aż tyle ładnych takich choinek. Bo zawsze są takie schowane, a tu możecie, no zobaczcie, ta choinka jest, wygląda, jakby była perfekcyjna po prostu. No ale ona ma z dwa i pół metra albo i trzy, tak jak większość tych tutaj choinek. Kurczę. A ja niestety mam mało jakby miejsca pomiędzy, będę musiała pewnie coś takiego wziąć, bo mam mało miejsca pomiędzy kanapą a lodówką <laughs> i nic z tym nie zrobię, nie poprzesuwam tam za bardzo, ale chciałabym, żeby miała na wierzchu, tutaj u góry dosyć dużo tych y, gałązek. I słuchajcie, no na tą patrzę, powiem wam, bo
Tak.
woła mnie tu.
Ona jest za wysoka, ale można jej czubek odciąć.
Ale ona jest taka dziwna jakaś.
Ale ona jest wąska.
No wąska.
Wąska i rozłożysta.
A tą podnieś, please.
A to jest mała.
No ale właśnie, kurczę, ja nie chcę też przesadzić, wiesz.
Nie.
Ta jest śliczna. Zgłupiałam i nie wiem, którą wybrać. No radźcie szybciutko. Ta też jest ładna i żywa. A tutaj macie mnóstwo różnych ozdób. A ja już wybrałam swoją.
A button nose and two eyes made out of coal. Frosty the Snowman is a fairy tale, they say. He was made of snow, but the children know how he came to life one day. There must have been some magic in that old silk hat they found. For when they placed it on his head, he began to dance.
Mogłam sobie wymarzyć lepszego dnia na kupowanie choinki. Naprawdę. Cały klimat jest po prostu tego, że pada tak śnieg. Chociaż teraz widzę, że już chyba trochę deszcz pada, co?
Nie.
Nie? Cały czas śnieg. No słuchajcie, cudnie.
No, już jest miękko. Już się cieplej robi.
Jestem zadowolona. Kupiłam też w końcu taki porządny stojak, bo w tamtym roku kupiłam. Złe w ogóle to jest światło. Kupiłam w Leroy Merlin, chyba czy w Castoramie, nie pamiętam, za trzydzieści złotych taki plastikowy i słuchajcie, on nie był najlepszym rozwiązaniem, więc teraz kupiłam taki porządniejszy, prawie w cenie choinki w sumie <laughs> właściwie można powiedzieć. I jestem z siebie zadowolona, bo chciałam kupić naprawdę wielką choinkę, ale wydaje mi się, że ona by nie weszła, więc się powstrzymałam w ostatniej chwili i kupiłam taką, myślę właśnie jak chciałam, mniej więcej metr siedemdziesiąt, bo już prawie kupowałam dwa metry. Ale po prostu ciężko się oprzeć, jak to są takie ładne, wielkie, wysokie choinki, więc jakbyście szukali, to naprawdę polecam. Tylko nie znam ulicy, kurczę, bo my tutaj tak przyjechaliśmy z pamięci dosyć. Okej, sprawdziłam na mapie, że to jest ulica Kadetów, jakbyście szukali sobie. Gdybym miała wygrać konkurs na największą jemiołę, to myślę, że bym wygrała chyba. <laughs> Dostaliśmy taką dzisiaj od mamy mojego chłopaka i powiesimy chyba gdzieś tam tutaj na wejściu. Zobaczymy, czy to się uda, bo ona jest dosyć spora. Standardowo mam ym, nos czerwony i w ogóle ze względu tego, że tak spadł śnieg, to słuchajcie, jest tyle wypadków. My w ogóle jechaliśmy tak długo do domu, że jest już siedemnasta.
Ja wam odebrać przesyłki, które mi są potrzebne tak właściwie do jutra do filmu, ale też przyszła przesyłka, z której mega się cieszę, bo słuchajcie, jest to przesyłka od marki Awamei. Czekajcie, jakoś to, żeby nie hałasować. Że pokazuję Wam. Na Insta Wam często podsyłam mega duże zniżki na nie, więc śledźcie, bo ostatnio nawet była zniżka minus sześćdziesiąt procent na wszystko. Także warto zaglądać. I teraz mam Kubę, mam chyba... Będzie Aruba pewnie. Bo jest schowana, mamy mm, skandynawski dyfuzor i mamy świeczkę Brazylia. Mega, tak się cieszę, tak bardzo lubię te świece. Także dobra, to chowam, bo tylko chciałam Wam tak na szybko pokazać. Jak były pytania i odpowiedzi, to było tyle pytań o te świece, więc odkładam je i nadrabiam kalendarze adwentowe, bo powiem Wam, że nie czuję się najlepiej, ale otwieramy. W ogóle przychodzi do mnie też mój przyjaciel, którego nie widziałam dosyć sporo czasu, z pieskiem. Będziemy choinkę ubierać, już tutaj ona stoi, nawet jej jeszcze nie otwierałam, bo czekam, aż w sumie przyjdą. Wszystkie ozdoby przyniosłam już, także dobra. Może zaczniemy od bajdzióweki, ponieważ nie otworzyliśmy wczoraj dziewiątki, także co to będzie w dziewiątce? W ogóle wyglądam jak jakiś elf, ale musiałam ściągnąć, czy związać włosy, ponieważ tak się elektryzują ostatnio. Ja nie wiem, co się z nimi dzieje. Na vlogmasie miały ładnie wyglądać, a one są w okropnej formie. To jest naszyjnik. Tak, dobra. Jest to taki perełkowy naszyjnik i tutaj na końcu ma taką zawieszkę. Bardzo ładny on jest. Też go nie widziałam na stronie. Standardowo jak znajdę, to Wam podlinkuję. Nie mogę patrzeć na ten czerwony nos, ale to już jest taki mój urok. Dziesiąteczka. W dziesiątce mamy chyba coś ciężkiego w ogóle, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Bransoletka. Taka czerwona, w ogóle fajna, będzie mi pasowała cała taka kryształkowa. Bardzo fajna, taka wiecie, do jakiegoś zegarka na przykład i już robi wrażenie. Bardzo, bardzo mi się podoba. Ja powiem Wam, że no super jest ten kalendarz adwentowy. O jest, dobra. O ja, super, jest taki przezroczysty błyszczyk. Powiem Wam, że przyda mi się bardzo. Yy, taka duperelka, ale ja bardzo lubię błyszczyki i ostatnio właśnie mi się pokończyły, bo bardzo dużo używam i miałam kilka ulubionych, więc bardzo fajnie, cieszę się. Superowo. I mamy w dziesiątce z Clinique'a. Już nie będę Wam do góry tego podnosić, bo powiem Wam, że nie mam siły, szczerze mówiąc. Krem też pod oczy. Kilka dni temu też był pod oczy, taki różowiutki. I mamy w kinderku pewnie Kinder Bueno, bo to idzie mniej więcej po kolei. Czy będzie zaskoczenie? Zobaczymy. <laughs> Czekajcie, w dziesiątce mamy... Nie mam ochoty na coś słodkiego, tak się zaczuję, słuchajcie. Tak, i mamy Kinder Bueno.
Nie postrzyło się. Dobra, ja odkładam kalendarze. Mam jeszcze chyba z pół godziny do przyjścia Kamila, chociaż mówił, że się może spóźnić, bo te korki są naprawdę okropne. Także y, idę montować film. Swoją drogą, nie wiem, czy wam nagrałam, ale ostatnio jak byłam w Action, to kupiłam taką srebrną choineczkę brokatową. Ona kosztowała pięć pięćdziesiąt. Bardzo mi się podoba i tutaj ją położyłam. I już stoi tutaj dziadek do orzechów brokatowy. I tutaj mam choinkę. <laughs> Ale z nowości w ogóle też, o, tak wygląda ta podstawka. I z nowości jeszcze mam światełka takie z Action. One kosztowały czterdzieści pięć złotych, ale chciałabym je zobaczyć, jak będą wyglądać na choince, bo są takie inne. Ale też kupiłam takie klasyczne, w razie czego dwieście. I jeszcze mam dwie paczki chyba po pięćset z tamtego roku, ale nie wiem, czy one działają. I ostatnio w Tigerze kupiłam kaktusa i chili, ponieważ właśnie widziałam, jak komuś bardzo ładnie ten kaktus urósł nasion. Także w Tigerze teraz zobaczyłam, że były po trzy złote chyba. Tak mi się wydaje, także kupiłam takie i takie. Było dużo różnych do wyboru. Zobaczcie na tego modela, Jaggera. Jaggerku! On się przegląda w lusterku. Pokaż się! Ale masz parkę! Oh my god! No pieskowi takiemu to na pewno nie jest zimno, no nie. A tutaj właściciel. Gdzie, czemu nie masz takiego futra?
No nie udało mi się znaleźć takiej stylizacji.
No zobaczcie, piesek bez ubranka. No nadal cudny. Nadal cudny piesek. Jagger, chcesz kakao? Z pianką czy bez? Z piankami? Marshmallow? Patrzcie, jak on już chce ubierać choinkę. A to nie choinka.
On chce się całować.
Chłopie! <laughs> Okej, tutaj mamy wszystkie ozdoby. Kamil rozplątuje z tamtego roku, albo nawet sprzed dwóch lat. O Jezus, mam czkawkę, światełka. Tu kupiłam dzisiaj jeszcze nowe, w razie czego. I mam jeszcze takie. I one mi się mega podobają, ale nie wiem, jak będą wyglądały, bo nigdy takich nie miałam. Także zaraz je, zaraz je pewnie podłączę.
Czy tylko ja tak rozplątuję, że po prostu drę na wszystkie strony?
Tylko wiesz, co jest z tym lipa, że to jest jakby związane ze sobą.
A to takie jak ja mam e, na poprzednią choinkę.
Bardzo.
Takie jako, jakby trzy te.
A to są wszystkie moje ozdoby.
No ja tak robię.
Te ostatnio kupiłam. Te ostatnio kupiłam, a pozostałe tutaj mam z poprzednich lat. Tak to wygląda. A tak to wygląda tam.
Dawaj sobie.
Ale nie wiem, powiem wam, bo o właśnie to jest takie podwójne i to to bar- bardzo ciężko fajnie założyć, więc ja nie wiem, czy to...
Jak podwójny? Ja nie kminię nadal.
Nie, bo to jest, e, ja wiem, takie są kable połączone, wiesz o co
A!
I nie można tego opleść, tak?
chodzi. Nie, to musisz od góry i tak e, zawijać w koło.
Od góry i tak.
Ale nie trzeba ich rozdzielać przecież.
I to jest... No nie trzeba, ale wtedy podwójnie jest, to tak średnio wygląda. Trzeba zacząć od sensownej części, czyli od światełek. No i chyba będą te section, bo są najdłuższe.
He could be. And the children say he could laugh and play just the same as you and me. Frosty the Snowman knew the sun was hot that day, so he said, let's run and we'll have some Now before I melt away. Thumpity thump thump thumpity thump thump, look at Frosty go. Thumpity thump thump thumpity.
Uwaga, mój chłopak nie widział choinki, będzie oceniał.
Wow, ale fajna. Ej, ale ładnie ona tutaj wygląda, jest taka fajna, gęsta. I z tymi idealnie do wnętrza.
No. No.
Ej, zajebiście.
<laughs> Ej, ale fajne są te światełka, chyba nawet fajniejsze niż takie klasyczne, bo coś innego, podobają mi się bardzo. No i te dziadki do, do orzechu widać na pierwszym planie, więc fajnie. Dobra, pokażę wam ją teraz z bliska, no to wiadomo, że dziadki robią robotę, a pozostałe bombki, ciężko mi powiedzieć skąd są, bo one, to jest zbieranina z kilku lat, ale na pewno na vlogmasach poprzednich mogliście zobaczyć. Te na pewno są z Obi, te są z Rossmanna, one tak się prezentują, są drewniane. Te kupiłam w tym roku, tak jak i dziadki, tamte są ze sklepu, wszystko po pięć złotych i je kupowałam na jakichś wyprzedażach za dziewięćdziesiąt groszy sztuka. Te są chyba z jakiegoś Carrefoura, mi się wydaje. Mm, także tak to się prezentuje. Mam jeszcze też takie bombki z AliExpress, które miały służyć jako takie przypinki do prezentów i one kosztowały chyba z pięć złotych za cały ogromny zestaw z wysyłką, także tak to się prezentuje.
Was a jolly happy soul with a corncob pipe and a button nose and two eyes made out of coal. Frosty the Snowman is a fairy tale, they say. He was made of snow, but the children know how he came to life one day. There must have been
Teraz mogę już wszystko na tle choinki nagrywać. I w ogóle zostało mi sporo, jeszcze je miała w ogóle nie wisi. Natomiast zostało mi sporo takich gałązek, ponieważ pan je obciął na dole, ale jakby spakował razem z choinką. I myślę, czy po prostu z tego nie zrobić jakiejś ozdoby, bo szkoda wywalić, a naprawdę mm, to jest jodła i ona przepięknie pachnie takim lasem, więc myślę, co zrobić. Może bym je wsadziła do jakiegoś wazonu, ale one są dosyć spore, także pomyślę na pewno, co tutaj wyczarować. I chyba będę kończyć, bo powiem wam, że naprawdę jeszcze muszę dojść do siebie, ale obiecuję, że jutro w ogóle się taki zapowiada super dzień, że aż sama się nie mogę doczekać, bo będziemy w fajne miejsce jechać. <laughs> Już planowałam od dawna tam pojechać, natomiast były ogromne kolejki. Także już się dzisiaj z wami żegnam. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę. W tle tutaj widać maskotkę Jaggera. <laughs> I zostawicie jakiś komentarz, chętnie przeczytam. Widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie o siedemnastej. Pa!